To była bardzo długa Rada Bezpieczeństwa Narodowego, taka jakiej nie pamiętam, trzygodzinna, na której stawiły się wszystkie siły polityczne, pan premier Donald Tusk, pan wicepremier Kosiniak-Kamysz, pan minister Siemoniak, był też oczywiście marszałek Sejmu, pan Hołownia, pani marszałkini Senatu Kidawa-Błońska, no i wszystkie ugrupowania polityczne posiadające kluby czy koła w polskim parlamencie. Także absolutnie pełna na najwyższym szczeblu mobilizacja. To dobrze, dlatego że oczywiście spotykamy się w rocznicę wybuchu pełnoskalowej wojny w Ukrainie. Nie początku wojny oczywiście, bo ta miała miejsce w 2014 po napaści Rosji na Krym. Ale to już od 2022 roku to są 3 lata, w których Ukraina przelewa krew także za nas, za Polskę, za Europę. I oczywiście nie mogę Państwu zrelacjonować poufnej części posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego, ale mogę zapewnić o tym, że linia rządu w sprawie wspierania Ukrainy, w sprawie ewentualnych rozmów o pokoju w Ukrainie, bo pokój jest czymś, do czego oczywiście wszyscy chcemy zmierzać, ale po pierwsze pokój nie za wszelką cenę. Po drugie, na razie, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, o komunikację pana prezydenta Trumpa, jesteśmy na etapie rozmów o rozmowach o pokoju, więc nie ma jeszcze tych szczegółów. Jako strona rządowa zapewniamy pana prezydenta o tym, że tutaj jesteśmy wspólnie z nim, a on jest wspólnie z nami. Jesteśmy jednym ramieniem, jednym reprezentacją polskich interesów, a także oczywiście interesów Ukrainy, bo jesteśmy przyjacielem Ukrainy i jesteśmy państwem, na którym tak naprawdę spoczywa ogromna odpowiedzialność, bo niezależnie od tego, o czym oczywiście to już wykluczaliśmy obecności polskich wojsk na Ukrainie, to my jesteśmy tym hubem, dzięki któremu cała pomoc do Ukrainy może płynąć i militarna, i humanitarna, i to się nie zmieni. Oczywiście jesteśmy w relacjach z Donaldem Trumpem dosyć skomplikowanych. Cieszymy się, że pan prezydent ma te relacje dosyć długie i że są one dobre. Nie ma tutaj, nie usłyszą Państwo słów krytyki na temat spotkania pana prezydenta z panem prezydentem Trumpem, bo to strona amerykańska zorganizowała to tak, że to tak wyglądało. Mogło wyglądać oczywiście lepiej, ale nie można mieć o to pretensji do pana prezydenta, który wykorzystuje każdą okazję do tego, żeby poruszać elementy dla nas ważne i żeby przypominać prezydentowi Trumpowi, kto wojnę wywołał I kto jest agresorem, a kto jest napadanym. I bardzo się cieszymy, że pan prezydent tę okazję wykorzystał, mówiąc to po raz kolejny, przypominając prezydentowi Trumpowi o tym fakcie, bo niepokojące są słowa takie jak pana Hegsetha, że w jednym z programów powiedział, że czy Ukraina została, czy Ukraina w jakikolwiek sposób sprowokowała Rosję, czy też Rosja po prostu napadła na Ukrainę. To on odpowiedział, że to jest skomplikowane. Nie, to nie jest skomplikowane. To jest absolutnie klarowna sytuacja. Ukraina po prostu jest niesłusznie napadniętym przez agresora, przez Rosję krajem. Jako Lewica stoimy na stanowisku, że musi się rozwijać przemysł zbrojeniowy w Polsce. Musimy także zbudować nareszcie elektrownię atomową i dobrze by było, żeby to była inwestycja właśnie amerykańska, tak jak już słyszymy firmy Westinghouse, dlatego że Amerykanie, mając tutaj tak poważną inwestycję, będą też mieli większą motywację, żeby jej bronić. Słyszymy, że prezydent Trump jako biznesmen prowadzi politykę transakcyjną, no więc jest to jeden z takich elementów, który może go pozytywnie motywować do tego, żeby stał tutaj po naszej stronie, żeby tu stacjonowały wojska amerykańskie i żeby czuł się częścią NATO, którą jest, ale traktował Polskę jako tę jedną z najważniejszych partnerów NATO, gdyż jesteśmy na tej wschodniej flance NATO i jesteśmy no unikalnym krajem, gdyż no graniczymy z dwiema walczącymi stronami, więc to na Polsce naprawdę spoczywa bardzo duży ciężar właśnie w pomocy Ukrainie i w tym, żeby stawiać wyzwania różnym rosyjskim prowokacjom, wojnie hybrydowej, wszystkiemu temu, co się dzieje. Także dziękuję bardzo, słucham teraz jeszcze pytań.
Michał Zapkowski, Agencja Prasowa. Pani poseł, czy jest konsensus wszystkich sił politycznych, jeśli chodzi o sprawę obronności? Bo premier Donald Tusk na portalu X napisał, że pan Błaszczak nie zrozumiał tego przekazu, żeby była jedność, jeśli chodzi o to zagadnienie.
Znaczy, pan Błaszczak troszkę się nie odnalazł chyba w miejscu i czasie i myślę, że pomylił trochę spotkania, ale nie będę opowiadać o szczegółach. Inaczej, no, ja uważam, że Prawo i Sprawiedliwość powinno sięgnąć do tych czasów, kiedy ono rządziło, a my byliśmy w opozycji i kiedy w takich sprawach jak wojna w Ukrainie, jak pomoc Ukrainie, jak pandemia, jak konieczność pomocy pracownikom i przedsiębiorcom, nie atakowaliśmy rządu, nie atakowaliśmy prezydenta, bo to są absolutnie fundamentalne sprawy dla całego państwa i rozgrywanie na tym swoich animozji partyjnych, bo się kogoś nie lubi, bo jest czyimś wrogiem politycznym, naprawdę pewne sprawy z tego powinny zostać wyjęte i wtedy były wyjęte. O to też apelował PiS. My stanęliśmy na wysokości zadania. Teraz oczekujemy, że skoro zmieniła się władza i to PiS jest w opozycji, to PiS będzie się zachowywał równie odpowiedzialnie jak my wówczas.
Pani poseł, pani mówi o jednej linii, że wszystkie Które tam były razem z prezydentem, razem z rządem, przedstawiają jedną linię. To gdyby pani mogła powiedzieć, jaka ta linia konkretnie jest w tej specyficznej sytuacji, kiedy jesteśmy krajem sąsiadującym z Ukrainą, w takiej sytuacji, w jakiej w tym momencie stawiają kroki w Ukrainie Stany Zjednoczone, jaka w tym momencie nasza linia jako Polski się prezentuje?
Po pierwsze, tak jak mówiłam, to jest linia, w której nie będziemy rozgrywać żadnych kwestii wewnętrznej polityki polskiej. Nie będziemy tutaj rywalizować ze stronnictwem pana prezydenta. To jest wykluczone z tej dziedziny wewnętrznych sporów. Tutaj razem z panem prezydentem stoimy na stanowisku, że naszą racją stanu jest to, żeby Ukraina wyszła z tej wojny zwycięsko. Armia ukraińska jest w tej chwili potężną armią. Jeżeli słyszymy, że Putin chciałby doprowadzić do zmiany władzy w Ukrainie, najpewniej najchętniej na taką, która by sprzyjała Rosji, to mielibyśmy tę armię odwróconą i będącą zależną od Rosji. Tego chyba nie chcemy. To jest w związku z tym polską racją stanu oraz europejską, żeby tak potężna armia nie była armią, którą może dyrygować Putin. I jeżeli chodzi właśnie o te zapowiedzi, żeby no tutaj jakoś utworzyć jakiś marionetkowy rząd, absolutnie na to zgody nie ma.
Ale też była mowa o tym, że cały czas opieramy jakby swoje bezpieczeństwo w 100% na Stanach Zjednoczonych, czy próbujemy budować jakoś też wewnątrz koalicję europejską, czy stawiamy też na naszą, tak jak też pani powiedziała o europejskiej zbrojownicy, żeby też się wzmacniała. Jak te akcenty są rozłożone w ramach tej linii?
Po pierwsze, oczywiście najbardziej opieramy swoje bezpieczeństwo na Sojuszu Północnoatlantyckim, na NATO. No tutaj nie ma specjalnie alternatywy na ten moment, ale oczywiście opieramy także na własnym potencjale obronnym, który sukcesywnie zwiększamy przez ostatnie lata. Te wydatki na zbrojenia rosną. Musimy jeszcze doprowadzić do tego, żebyśmy potrafili tu w Polsce bieżącą produkcję amunicji mieć na potrzeby takie, na potrzeby konfliktu zbrojnego oczywiście, ale na potrzeby też po prostu szkolenia polskiej armii. Ta produkcja i sprzętu zbrojeniowego musi w Polsce wzrosnąć. Ten przemysł zbrojeniowy musi być tutaj na miejscu, żebyśmy nie musieli szukać tego sprzętu w razie czego gdzieś po Europie czy po innych krajach. To jest raz. Jeżeli pan pyta o kwestie, o które poruszał Donald Trump, czyli zwiększenia wydatków PKB państw europejskich, państw członkowskich NATO na zbrojenia, no to po prostu oczekiwanie jest takie, żeby spełnić ten wymóg, który już pojawił się 10 lat temu, żeby chociaż te 2%, my wydajemy dużo więcej, my wydajemy w tej chwili już 5% na zbrojenia PKB, ale są państwa, które no nawet do tych dwóch od wielu lat, chociażby Niemcy, jeszcze do tego poziomu nie dotarły. I jesteśmy też za tym, żeby państwa Unii Europejskiej zwiększały ten potencjał. Natomiast jeżeli To akurat z innego spotkania trochę powiem relację ze spotkaniem szefów Komisji Spraw Zagranicznych Państw Unijnych, które miało miejsce w zeszłym tygodniu w Parlamencie Europejskim. Niestety nie jestem tu optymistką, jeżeli chodzi o jakąś wspólną armię europejską w najbliższym czasie, gdyż państwa im dalej odsunięte od linii frontu, tym mniej są chętne do tego, żeby zwiększać te wydatki na zbrojenia, czują się w tym zakresie mniej zagrożone, natomiast na przykład czują się zagrożone presją migracyjną i mówią, że no, oni wydają pieniądze na ochronę granic strefy Schengen, jak Hiszpania, jak Włochy, to jest kwestia Lampedusy, Ceuty, Melilli i w związku z tym uważają, że to powinno zostać zaliczone niejako na poczet szeroko pojętej obronności. No, rozmawiamy o tym, czy też, mam nadzieję, że to się uda, że uda się wyjąć te wydatki na zbrojenia z kwestii zadłużenia budżetów państw europejskich, które będą te wydatki zwiększały. Być może to odblokuje potencjał tych krajów, chęć do tego, bo teraz wiedzą, że tak jak na przykład Hiszpania, gdyby zwiększyła tak bardzo wydatki na zbrojenie, no mogłaby też wpaść w procedurę nadmiernego deficytu, jeżeli się te wydatki wyjmie z tej logiki, tak jak proponuje szefowa komisji pani von der Leyen, to wtedy może będzie większa chęć i to będzie tym impulsem, że kraje europejskie będą wydawać więcej.
Dzień dobry, Pytanie z tej strony. Zgodnie z najnowszym sondażem prezydenckim
Nie słyszę pani za bardzo.
Zgodnie z najnowszym sondażem prezydenckim na Magdalenę Biejat zagłosowało 3% respondentów. Jak to pani?
To nie jest konferencja prasowa w sprawie pani Biejat. To bardzo dziękuję za to pytanie, ale to już na indywidualnych setkach tak zwanych. Ja chciałam tutaj dzisiaj mówić o bezpieczeństwie Polski.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.